Cześć, witajcie! Dzisiaj będzie o olejkach eterycznych. Powiem Wam mniej więcej wszystko, co wiem, wszystkie moje doświadczenia, ale, mm, że tak powiem, nie oczekujcie takich cudów, prawdopodobnie nie dowiecie się niczego bardzo spektakularnego, ale może coś Was dość, zainspiruje do tego, żeby zacząć tych olejków eterycznych używać, ponieważ ja użyłam właśnie takich olejków od mniej więcej roku, powiedzmy, tak plus minus, więc to nie jest jakieś niesamowite doświadczenie, e, więc jeśli macie większe, to prawdopodobnie nic się ciekawego nie dowie-, nie dowiecie, ale jeśli nie macie żadnego, to zapraszam dzisiaj, może się czegoś ciekawego dowiemy. Powiem generalnie o y, sposobach, jakby, w których używam przede wszystkim olejków eterycznych, em, takim powiedzmy użyciu domowym, codziennym, kosmetycznym. To jest jakby taka główna, główne nasze mm, zainteresowanie, bo wiadomo, z jakich względów. Mm, Opowiem o konkretnych olejkach eterycznych, które ja mam i do czego je używam, które bym chciała mieć, mniej więcej jakie mają działanie i właśnie takie ogólne właściwości. Więc zaczynając od początku. E, olejki eteryczne przede wszystkim w pierwszej myśli intuicyjnie kupujemy je dla zapachu. Po prostu chcemy na przykład mieć zapach pomarańczy, no to kupuję sobie olejek pomarańczowy, żeby go tam do czegoś dodawać, bo przyjemny jest, przyjemne jest mi to powonienie. No i to jest wszystko bardzo fajnie. E, generalnie to, z tego względu również się olejki dodaje do kosmetyków, mm, ale można sobie też jakby, olejki eteryczne rozwiązują też taką kwestię em, przeciwbakteryjną, przeciw, y, na przykład wirusową, bardzo często antyseptyczną, więc mają takie naprawdę różnego rodzaju działanie. Każdy powiedzmy olejek ma jakieś inne, konkretne i można to wykorzystać w jakiejś takiej swojej codziennej pielęgnacji, jak i nawet czy pośrednio leczeniu, e, ale powiedzmy, że te takie właśnie mm, przeciwbakteryjne, em, powiedzmy właściwości są w miarę wspólne dla tych wszystkich olejków, dzięki temu, że one będą działały tak pośrednio konserwująco i są jakby bardzo tak mile widziane w kosmetykach i one na pewno jakby mm, jeszcze dopełnią tę recepturę, żeby ona była jak, naj, jak najlepsza, powiedzmy. Mm. Z tego względu właśnie ja też zaczęłam czytać troszeczkę więcej o różnych olejkach, różne mają różne właściwości, niektóre się one wymieniają, niektóre mają jakieś dodatkowe i jakby trzeba to sobie dobrać do takich swoich konkretnych preferencji zapachowych, ale też czego, co chcecie uzyskać, bo naprawdę jest ich bardzo dużo dostępnych na rynku i też są różnej jakości i warto jest naprawdę dopłacić te kilka złotych, żeby mieć lepszą jakość olejku, ale o tym jeszcze powiem. Też jeśli chodzi o taką całą moją ogólną wiedzę o, o, o olejkach, bardzo dużo pomijając oczywiście internet i takiego własnego doświadczenia, dowiedziałam się z książki Naturalne antybiotyki i o tej książce mówiłam Wam w takim jakby, nie wiem, zbiorze książek, które chcę przeczytać na dwa tysiące dziewiętnasty rok i właśnie tę książkę już mi się udało przeczytać. Dam Wam link do tego jakby filmiku, ale generalnie będę się jakby też odnosić do tej, do tej książki, bo ona jest naprawdę bardzo, no bardzo ciekawa i bardzo dużo się generalnie dowiedziałam e, z tego konkretnego zbioru, szczególnie jeśli chodzi o takie leczenie właśnie bardziej też wewnętrzne używanie olejków, co jest naprawdę bardzo ciekawą e, kwestią.
Więc tak, jeśli już chodzi o konkretne użycia olejków. Pierwsze, najbardziej intuicyjne, dodawanie do kosmetyków domowych. To jest takie naj, powiedzmy, naj, najfajniejsze, naj, najprostsze tak naprawdę w użyciu, żeby sobie wyporcjonować, dodawać do jakiegoś konkretnego kosmetyku bezpośrednio e, kilka, e, właśnie kilka kropel olejku eterycznego. Można ich dodawać do już kosmetyków gotowych, czyli w momencie, jeśli jest jakiś kosmetyk, który no, nie odpowiada Wam zapachem, e, albo z drugiej strony e, nie ma tego zapachu w ogóle, chciałabyście, żeby jednak był taką trochę bogatszą, no, troszeczkę, żeby jakiś tam konkretny zapach miał, no to to jest taka najfajniejsza i najprostszy jakby sposób użycia olejków. Można je dodawać do, do masażu, to jest powiedzmy takie typowe. Ja akurat tego często nie robię, ale czasem mi się zdarza, na przykład jak mam olej konopny, który ma takie fajne, fajne kojące działanie, ale powiedzmy, że taki natłuczony to nie pachnie zbyt atrakcyjnie, więc po prostu takiej porcji dam sobie kilka olejków jakiegoś takiego, który jest dla mnie przyjemny i wtedy cały jakby ten, cały ten proces jest taki właśnie ulepszony, tak to ujmijmy. Mnie również się zdarza stosunkowo często dodawać olejki eteryczne, na przykład do maseczek takich do twarzy, ale to jest dosłownie wtedy jedna kropla, bo jednak to jest dość konkretny, konkretny, mm, konkretny składnik, który jest troszeczkę mocny, więc na przykład jeśli macie generalnie wrażliwą skórę, to tutaj uczulam, żeby właśnie bardzo tak delikatnie dobierać jakby olejki, olejki eteryczne i naprawdę dosłownie za, od jednej kropli zaczynać i nie szaleć tutaj, nie szarżować z ilością, bo można sobie zrobić większe kuku niż to jest warte, ale warto sobie spróbować właśnie dodać do jakiejś maseczki takiej domowej, glinkowej, albo na przykład do porcji olejku, który no, używacie na noc, czy do porcji kremu, żeby właśnie mm, na przykład wspomóc takie działania przeciwtrądzikowe, które no a propos tego wcześniejszego, co mówiłam, że ma przeciwwirusowe, przeciwbakteryjne, to generalnie olejki będą, olejki eteryczne będą fajnie działały właśnie na takie kwestie trądzikowe i to jest na pewno warte, warte w wykorzystaniu. Zdarzało mi się też dodawać olejki do szamponów, żeby właśnie na przykład lawendowy, żeby właśnie takie działanie bardziej odświeżające na skórze głowy, do takich domowych też produktów właśnie do skóry głowy, żeby tutaj um, jak z jakimiś różnymi problemami skórnymi sobie lepiej tutaj to poradziło i naprawdę to, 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 to działa generalnie. Więc jeśli chodzi o kosmetyczne takie użycia, to przede wszystkim to. E, Też na pewno fajną sprawą jest dodanie olejków eterycznych do kąpieli, jeśli szczególnie jeśli nie używacie za bardzo jakichś takich bardzo mocnych, powiedzmy, um, płynów do kąpieli, tylko na przykład jakąś sól, na, um, na przykład sól na, um, jak to powiedzieć, na jakieś bolące mięśnie na przykład po treningu i dajcie sobie tylko kilka kropelek na przykład olejku z melisy, to wtedy to ma takie fajne, kojące właściwości i to jest całkiem takie fajne wykorzystanie codzienne olejku. I jeśli chodzi o już taki konkretny, konkretny jeden produkt, o czym chciałam wspomnieć, to na przykład ja też lubię sobie dodawać do jakichś produktów do higieny jamy ustnej olejek miętowy. W momencie, gdy mam jakieś na przykład pasty, płyny do płukania, jakieś różne rzeczy, które są dla mnie zbyt mało odświeżające po prostu, bo tak niestety zdarza w przypadku tych naturalnych produktów, że one No, mogłyby być trochę konkretniejsze, to e, na przykład pasta z Sylveco jest bardzo fajna i bardzo ładnie myje, ale jednak te olejki, jest tam i trochę, ale w ogólnym rozrachunku jest ona taka no właśnie, no za mało odświeżająca dla mnie i ja wolę sobie coś tam jeszcze em, czasami dodać. I wtedy bardzo często no po prostu na już porcję jakby pasty na szczoteczce daję jedną dosłownie kropelkę olejku miętowego i wtedy to efekt odświeżenia i takiego, no właśnie oczyszczenia powiedzmy, no jest spektakularny i serdecznie takie rozwiązania Wam polecam. Fajny jest też olejek na przykład goździkowy, jeśli macie jakieś stany zapalne, jakieś ranki na przykład, też jakieś kwestie dziąseł, problemy z dziąsłami, to tutaj sobie fajnie ten olejek radzi. Ale tu powiedzmy też odnoszę do tej książki, um, odwołuję do tej książki naturalnych antybiotyków, bo tam jest dużo więcej ciekawszych informacji na ten konkretny temat, a jak macie pytania jakieś konkretne, to też zadaj, zadawajcie je um, pod tym filmikiem, ja postaram się na wszystko jakieś tam powiedzmy problemy rozwiać. Więc tutaj kosmetycznie to by było przede wszystkim to. Jeśli chodzi o jakieś inne użycia powiedzmy olejków eterycznych, to szczerze mówiąc ja też używam olejków eterycznych w domu i na przykład bardzo często mi się zdarza, że sięgam do toalety, po prostu jako taki odświeżacz. Staram się nie robić tego tak stosunkowo często, ale jednak no, zdarza się. <laughs> Jest to całkiem taki fajny, fajny, fajny sposób, ale to już przejdźmy z tego tematu. Do prania to jest taka też typowa, typowe, jest to raczej taki bardzo delikatny zapach, na przykład staram się, już na przykład nie kupuję płynów takich do płukania, które no niby to zmiękczają, ale też no, w ogólnym rozrachunku to dodatkowa ta chemia można sobie to podarować, a zamiast tego dam sobie po prostu kilka kropelek olejku eterycznego i zazwyczaj te właśnie, to właśnie pranie ma takie fajne, delikatne powonienie, powiedzmy. I zdarza mi się jeszcze dodawać do, um, jak to powiedzieć, do mycia podłóg, to po prostu do tego wiadra, powiedzmy takiego z wodą i wtedy też jest taki fajny na przykład zapach pomarańczowy albo jakiś taki bardziej świeży w domu w momencie, gdy sprzątamy. Bo są jeszcze inne sposoby, na przykład niektórzy, jest nawet napisane na tych kartonikach czasami, żeby dodawać na przykład na takie choinki zapachowe w aucie, które już się powiedzmy pozbyły swojego tego pierwotnego zapachu, albo na y, rogi y, prześcieradeł, żeby właśnie mieć taki przyjemny zapach y, do snu, czy pod wycieraczkę. Naprawdę tutaj jest wszystko zależy tylko od takiej waszej inwencji, ale generalnie to jest taki naprawdę, naprawdę fajny, fajna opcja, szczególnie jeśli używacie jakichś odświeżaczy powietrza, które są chemiczne i w rozrachunku nie są taką najlepszym powiedzmy wyjściem, to może warto by się było zainteresować właśnie olejkami eterycznymi, bo to jest na pewno zdrowsza, zdrowsza i fajniejsza dla nas opcja. I jeszcze ostatnia kwestia to właśnie to używanie takie wewnętrzne powiedzmy i bardziej um, prozdrowotne.
Mi akurat najczęściej zdarza się po prostu robić takie parówki ym, ziołowe w momencie, gdy czuję, że no, bierze mnie jakaś infekcja, yy, mam problem na przykład właśnie trochę z oddychaniem, czuję, czuję za, za, na przykład zapchane zatoki, to po prostu robię sobie taką właśnie parówkę ziołową z jakichś ziół, ale też z olejków eterycznych, na przykład właśnie olejek rozmary-, rozmarynowy, o którym tutaj jeszcze zaraz powiem dokładnie, co tutaj mam, ale właśnie takie tymiankowe na przykład są takie olejki, które bardzo fajnie działają właśnie na tę kwestię udrożnienia, udrożnienia nosa, więc to. Albo na przykład do kominka zapachowego, mam również kominek zapachowy, który już, no szczerze mówiąc, to mimo że mam trochę wosków takich zapachowych, to praktycznie przestałam ich używać, tylko wolę zdecydowanie używać tych olejków eterycznych, takich naturalnych i, i to mi się dużo fajniej sprawdza, szczególnie jeśli e, na przykład, e, no wiecie, że będziecie chorzy, żeby robicie się też, no że bierze was jakaś, jakaś infekcja, ze względu nawet na szacunek dla swoich domowników, żeby na taki olejek, e, powiedzmy, dodać i w tym momencie może ta, to zakażenie w jakiś sposób nie przejdzie na resztę rodziny tak naprawdę. Ja spotkałam się z tym, że również um, czasami w aptekach, w momencie, gdy miałam konsultację, panie właśnie miały swój kominek, gdzie dodawały jakiś przykład olejek z geranium, czy z jakiegoś tam innego, powiedzmy, z innego zioła i właśnie to przede wszystkim na to, żeby one po prostu same nie zachorowały i to mi się wydaje po prostu świetną opcją, więc jeśli czujecie, że coś takiego nadchodzi, to to jest taka rzecz, którą też mogę Wam serdecznie polecić. No i również można olejki jakby przy-, zażywać wewnętrznie, ale to się nie chcę nad tym rozwodzić, bo jakby nie mam w tym zbyt wielkiego doświadczenia i nie chcę tutaj nikomu y, zrobić, powiedzmy, jakiś załącić w żaden sposób, tylko powiem, że na przykład olejek oregano wykorzystywałam, tylko że w takich tabletkach już w takiej docelowej formie, a nie w olejku takim porcjowanym, jakby no w buteleczce. I to naprawdę działało bardzo mocno tak przeciwbakteryjnie, przeciwgrzybiczo i to się też używa na pasożyty, ale u mnie to działało fajnie właśnie przy momencie, gdy czułam, że robię się chora. Ale też uczulam, że to jest dosyć mocny olejek i na przykład ja go czułam normalnie jakby na, na żołądku, ale nie było to dla mnie żadnym problemem, a na przykład ale moja siostra na przykład ma bardzo właśnie wrażliwy, wrażliwy układ trawienny, tak to ujmijmy, i ona nie mogła tego olejku zażywać, więc tutaj tylko daję taką, taką adnotację, że to też nie zawsze będzie dobra opcja dla każdego. Więc tak, jeśli chodzi o wykorzystanie, to byłoby tyle. I jeszcze tylko pokażę Wam tak na szybkości te olejki, które ja mam, te, które chcę kupić i dlaczego, i no i to w sumie tyle. Więc tak, po pierwsze, yy, od olejki, od których w ogóle zaczęłam, to na pewno były olejki lawendowe. To jest coś, co ja naprawdę kocham i używam wszędzie do wszystkiego i uważam, że to jest piękna rzecz, która we wszystkim mi pomaga. Mam dwa olejki, które są jeszcze z Francji, z wakacji. Miałam ich więcej, ale zostały mi teraz tylko takie dwa, z czego jeden jest z Nie pamiętam, jak się to nazywało, szczerze mówiąc, ale tutaj mamy jakby dwa, dwa rodzaje lawendy. Jedna to jest e, Lavandine, a druga to jest Lavande Aspic. Nie mam pojęcia, jak to się szczerze mówiąc mówi w innym języku, nie sprawdziłam tego, sorry. Um, ale w każdym razie zazwyczaj lawenda, którą my kupujemy, to jest po prostu hybryda tych dwóch olejków, bo one um, w momencie, gdy pszczoły rozpylają, to wtedy następują te reakcje krzyżowe i generalnie najczęstsza, najbardziej popularna, powiedzmy, frakcja lawendy, którą my możemy już kupić docelowo w Polsce, to jest po prostu miks tych dwóch gatunków, a one same mają troszeczkę inne właściwości same w sobie, na przykład jedna jest właśnie bardziej na jakieś bóle, a druga bardziej ma to działanie to aromaterapeutyczne. To nie jest tak, że lawenda jest generalnie lawendzie nierówna i na pewno to działa generalnie z każdą, z każdym rodzajem zioła i trzeba sobie zwrócić uwagę, żeby jednak nie oszczędzać na olejkach, ale o tym też za, dosłownie za chwilkę powiem. Czyli mamy dwa olejki lawendowe francuskie i to są na pewno najmocniej pachnące olejki, które ja mam. Mimo że one były kupione, mm, nawet szczerze mówiąc, jeden ten to na przykład był kupiony w ogóle tak na jakimś rynku, więc nie było to jakiegoś specjalnego, um, powiedzmy, dostawcy, jakiegoś nie, wi- nie wiadomo skąd. Więc, i, a i tak czuję, że ten zapach jest naprawdę bardzo mocny i w momencie, jak nawet na przykład dodam go do toalety, to czuję, że on jest no niesamowicie mocny, on po prostu wszędzie go praktycznie czuć, a inne olejki nie. A na przykład ten właśnie z tej lawendy Aspic, on ma nawet właśnie znaczek tego liścia zielonego, właśnie certyfikacji po prostu. I to są na pewno, to jest na pewno jedna z fajniejszych jakości, które w tej momencie mam. Ale z drugiej strony mam jeszcze olejek, olejek lawendowy z firmy, z której niestety nie mam zielonego pojęcia, jak się nazywa, bo niestety tutaj nie widzę tej informacji, ale jeśli generalnie um, interesują Was olejki, to prawdopodobnie gdzieś kiedyś użyliście tę firmę. I ona jest bardzo tania, ponieważ za na przykład ten olejek na przecenie, bo na przecenie, ale za dwanaście mililitrów, czyli całkiem dużo tak naprawdę, zapłaciłam pięć złotych. To jest naprawdę tanio, to jest naprawdę bardzo tanio. I się okazało, że ten olejek, po pierwsze, on nie ma dobrego stopera, bo każdy olejek eteryczny powinien mieć dokładny kroplomierz. Nie powinno być czegoś takiego, że lejecie i po prostu ciurem, jak przez lejek, leje Wam się olejek, a w tym przypadku tak jest. I to jest pierwsza bardzo słaba kwestia. Po drugie, ten olejek sobie, ten olejek pachnie bardzo słabo. W momencie, gdy w ogóle nie używacie żadnych olejków, to jak coś takiego weźmiecie po raz pierwszy, to musicie wydawać, wow, ale super, ale to nie ma w ogóle nic do porównania. To jest dwadzieścia procent zapachu tamtych olejków, dosłownie. I to nawet mając nos przy samym opakowaniu, ja muszę go dosyć konkretnie wąchać, żeby w ogóle ten zapach jakoś tak konkretnie wyczuć. A nie powinna być taka sytuacja. Olejek powinien sam sobie, gdy otwieracie opakowanie, powinien pachnieć. I to już jakby, może to nie jest do końca gwarancja jakości, taka, powiedzmy, to nie jest przełożenie jeden do jednego absolutnie, ale nie powinno być takiej sytuacji, że, że wąchacie go bezpośrednio z butelki, a on i tak za bardzo tam nic nie czuć. Takie coś nie powinno mieć miejsca. W związku z tym ta marka, która niestety nie wiem, jak się teraz nazywa, Nie jest, powiedzmy, najlepszą opcją i najlepszym wyborem i ja raczej już do nich nie wrócę. Z drugiej strony niestety jakby kupiłam dwa za zamachem jednym olejki, no bo nie wiedziałam, jak to się powiedzmy tutaj prosperuje i mam tutaj też olejek z bergamotki. Generalnie bergamotka to jest taki olejek, który naprawdę bardzo lubię. On to głównie jest dla mnie dla przyjemności akurat, mm, po prostu takiego, takiego właśnie zapachu, ale no ona też, no ten też pachnie bardzo, bardzo delikatnie i nawet w momencie dodaję go do toalety i mimo, że on nie ma tego stopera i daję go naprawdę dużo, mało ich czuć. Mało ich czuć, czy do kominka, czy gdziekolwiek. Naprawdę słabo. I na przykład tych bym nie używała raczej, nie będę ich raczej używać przez to na... Na pewno nie będę ich używać na skórę, a na skórę głowy, do żadnych kosmetyków, więc tylko mi zostaje ta kwestia właśnie dodawania do prania, do takich domowych, domowych powiedzmy czynności i na pewno nie będę ich dawać na skórę po prostu. Dobra. Następnie mam jeszcze tylko tak naprawdę cztery olejki i one wszystkie są z firmy Etia. I wydaje mi się, że ta firma jest całkiem generalnie niezła, bo te olejki są dosyć takie konkretne i je naprawdę dosyć mocno, mocno czuć. I one akurat wszystkie mają po dziesięć mililitrów. Żadne one nie, nie mają też zbyt długich terminów ważności, więc to jest całkiem fajna kwestia, że no nie wiemy, że, wiemy, że tam nie ma jakiegoś nie wiadomo czego. Um, mają dobry bardzo stoper, yy, pachną mocno. No i to w sumie tyle z tego, co mogę powiedzieć, bo wtedy te, te marki to są moje jakby jedyne doświadczenia. Na pewno spróbuję jeszcze kupić jakieś inne, powiedzmy troszeczkę droższe, bo ta Etia mimo wszystko nie jest droga. To jest taka średnia półka, powiedzmy, olejków eterycznych, ale ta jakość mnie całkiem zadowala i na pewno jest dużo, dużo lepsza w porównaniu do tamtej poprzedniej marki, ale na pewno będę jeszcze szukać dalej. Niemniej jednak jeśli zaczynacie, to to jest na pewno bardzo fajny wybór. I tak, mam po pierwsze olejek cytrynowy, który też głównie po prostu zapachowo tak właśnie do sprzątania i bardziej do takich domowych kwestii u mnie się sprawdza, jak i bardziej taki odświeżający, na przykład też do alg fajnie działa, jeśli macie coś do, jakieś produkty do ciała, właśnie jakieś takie, no spirulinę na przykład, coś w tym stylu i chcecie coś po prostu, co będzie troszeczkę wam zabije ten, ten zapach właśnie alg, to takie cytrusowe zapachy akurat całkiem fajnie się w tym odnajdują. Mam olejek miętowy, o którym wspominałam a propos właśnie higieny jamy ustnej i pod tym względem mogę to no, naprawdę bardzo serdecznie polecić, ale też się fajnie sprawdza tak generalnie odświeżająco. Jest taki bardzo pobudzający, odświeżający. Czasami dobrze to się sprawdza w maseczkach, czasami właśnie nawet bardziej w pielęgnacji skóry głowy i takich właśnie włosów, to u mnie to jest taka rzecz, która się naprawdę całkiem fajnie sprawdziła. Olejek rozmarynowy, który w dużej mierze on mi pomagał właśnie głównie przy tych inhalacjach, tak naprawdę o nim myślałam i o takim przeciwwirusowym działaniu i jego mi się zdarzyło użyć właśnie czasem do maseczki albo do jakichś kremów i on ma to takie działanie um, właściwie to przeciwbakteryjne bardzo mocne i w momencie, gdy dodam nawet jedną kropelkę do takiej porcji na przykład olejku na noc, to na, y, w momencie, gdy mam dużo wyprysków, to na drugi dzień naprawdę są one bardzo ukojone i no co jak co, ale ten rozmaryn, rozmaryn póki co bardzo mi się podoba. I mam taką dosłownie nówkę, mianowicie e, olejek anyżowy. I mój Boże, ja wiedziałam, że on ma fajne właściwości, ale nie wiedziałam, że on aż tak pachnie po prostu jakimś takim syropem, mlekiem najgorszym. Jeśli macie ucieleśnienie jakiegoś złego zapachu z dzieciństwa, to chyba będzie to. O Jezus, po prostu A jak anyż, a w sumie to pachnie jak, jak to się nazywa? Jest taki turecki alkohol, do którego oni dodają mleko, żeby tam Allah nie widział. Mam nadzieję, że to Allah. Chyba mi się, mam nadzieję, że mi się nie pomyliły jakieś religie, ale w tym momencie, o Jezus, no po prostu to jest straszne i okropne, ale też jakby anyż pomyślałam o nim bardziej wewnętrznie, bo na pewno do inhalacji, do parówek to nie wiem, czy przeżyję ten zapach, a to, to też jest wszystko oczywiście kwestia przyzwyczajenia. Więc tak, to były te wszystkie olejki, które ja miałam. Oczywiście chciałam, chciałam, żeby moja kolekcja była znacznie większa i na pewno będzie się powiększała na przestrzeni przyszłych miesięcy. E, może zrobię Wam jakiś update za jakiś czas, gdy właśnie te, powiedzmy, moje doświadczenia się jakoś zwiększą. To było raczej takie pierwsze wrażenie i bardziej inspiracja do samego używania olejków eterycznych. E, no tak, jeśli macie właśnie jakieś pytania, to proszę dajcie je pod spodem. Em, dam Wam jakąś linka do tej właśnie książki o naturalnych antybiotykach, bo to jest bardzo fajna i ciekawa sprawa. No i cóż, w sumie to by było na tyle. Jeśli podoba Wam się filmik, to proszę o dajcie mi właśnie łapkę w górę, lajka, to nie jest Facebook, ale wiadomo, o co chodzi. Jeśli właśnie podoba Wam się to wszystko w sposób, w jakim ja tam gadam o, o, do Was o głupotach, to zasubskrybujcie ten kanał, będzie mi bardzo e, miło. No i na dzisiaj jeszcze dziękuję i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!